Targi Bio Eko Natura to wyjątkowe wydarzenie dedykowane branży ekologicznej. Podczas targów, które odbyły się w weekend od dwudziestego ósmego lutego do pierwszego marca, wystawili się czołowi producenci i dystrybutorzy produktów naturalnych z Polski. Przygotowano szeroką ofertę, od zdrowej żywności przez kosmetyki i akcesoria, aż po organiczne środki do produkcji rolnej.
Daje możliwość wystawiennictwa wszystkim firmom, które są producentami bądź też czasem importerami zdrowych, zdrowej żywności, kosmetyków. Jest wiele firm, które na przykład wytwarza same te kosmetyki. Jest dużo, bardzo wielu wystawców, którzy są producentami bezpośrednio. I wszystko, co, co, co mówi o, o tym, o zdrowym stylu życia, czyli no wszystko, wszystko dla duszy i ciała. Oczywiście wiadomo, wszyscy chodzimy do supermarketów na co dzień, ale od czasu do czasu, jeżeli jest taka sytuacja, że można coś takiego, coś innego zobaczyć, to uważam, że każdy powinien przynajmniej spróbować.
Kolejne wydarzenie w Galerii Szyb Wilson odbędzie się już w weekend od siódmego do ósmego marca. Po raz pierwszy zostanie zorganizowany Festiwal Czekolady.